Atmosfera świetna, pogoda dopisuje i ogólnie jest bardzo przyjemnie.
Podziwiamy te wiklinowe wszystkie tam rzeczy porobione.
Koszyki właśnie.
Kupiliśmy sobie koszyczek też, obrazek taki z wikliny. Tak zawsze mamy, co roku jakąś pamiątkę przywozimy.
No to jest jedyna taka impreza w Nowym Tomyślu, więc no tłumy są. To chyba najważniejsze, że ludzie dopisują, pogoda tak samo.
Nie najgorzej jest, także bardzo dobrze, nie? I w ogóle wczoraj były bardzo ładne imprezy były, śpiewali, grali, także...
Jestem zadowolona, coraz bardziej się tutaj miasto nasze rozwija, więc zapraszam.
Jest to już od tylu lat, że tak powiem, jarmark, który przyciąga tyle ludzi i wcale się nie dziwię, bo chmiel towarzyszy nam już sporo lat. No i też ma swych wielbicieli odnośnie piwa, prawda? Ale ogólnie imprezy są bardzo udane każdego roku. Także zapraszam wszystkich, którzy jeszcze nie byli, na Nowotomyski Jarmark Chmielarsko-Wikliniarski.